Dzisiaj mamy przyjemność rozmawiać z prezesem klubu M L K S Orlik Miłosław.
Dzień dobry.
Do tej pory nie było Was u nas na Wielkopolskiej Siatkówce. Jak długo istnieje klub?
Klub istnieje już siedemdziesiąt, ponad siedemdziesiąt lat. E, zajmujemy się przede wszystkim piłką nożną i siatkówką w klubie.
Przez te siedemdziesiąt lat to jest ładny wynik, ale ponoć troszkę było przerw w siatkówce.
Było trochę przerw, bo kiedyś siatkówka e, przede wszystkim była męska u nas w klubie. No niestety na tą chwilę już nie mamy, ale mamy sekcję e, damską i z nowym sezonem będziemy też startować z młodszymi dziewczynkami, czego wcześniej u nas w klubie nigdy nie było.
No właśnie to miało być moje kolejne pytanie. <laughs> Jakie macie e, grupy wiekowe? Czyli na razie jest trzecia liga.
Tak, na tą chwilę gramy żeńską trzecią ligę, a od nowego sezonu będziemy startować na razie w mini siatkówce i są plany, żeby wystartować później w młodziczce.
Czyli macie już jakiś nabór zrobiony, że...
Mamy nabór, e, dziewczynki trenują i mam nadzieję, że coś z tego dobrego pozostanie i że te dziewczynki zasilą później tą trzecią ligę żeńską. Bo na tą chwilę e, nie mamy tylko z gminy naszych dziewczyn, tylko mamy z, e, z miejscowości e, koło nas, bo u nas no niestety była przerwa i tylko parę zostało takich e, naszych e, z Miłosławia.
A jak e, ściągacie dziewczynki do swojego klubu? Jeździcie po szkołach, czy dacie, dajecie ogłoszenia i dziewczynki same się zgłaszają?
E, Bo było też ogłoszenie na Facebooku, ale dziewczynki zaczynają w szkole grać e, jako S K S-y i później wyłapujemy te z tych S K S-ów i żeby grały u nas w klubie.
Na razie mówimy o dziewczynkach, czyli będzie to typowo sekcja e, dla żeńska.
Mhm. Mhm.
Czy w planach są również chłopcy, czy na razie?
Chcielibyśmy, ale ciężko jest ruszyć z chłopcami. Niestety chłopcy chcą teraz grać tylko w piłkę nożną, ale no, ta piłka nożna u nas też prężnie działa, także chłopcy, no niestety nie siatkówka, ale idą w piłkę nożną.
Bo jakiś czas temu przecież u Was bardzo prężnie działała trzecia liga męska.
Tak. Ale no niestety to też nie byli w większości nasi, nasi zawodnicy, bo ci nasi już poszli na emeryturę i musieliśmy ściągać właśnie z innych powiatów też, z innych gmin zawodników, no i niestety to się nie utrzymało, no i ta męska się też rozpadła. Ale mam nadzieję, że ta żeńska będzie dalej prężnie działać.
Bo są do zagospodarowania kibice. Przecież u Was na hali zawsze była pełna hala, kibice bardzo energetyczni, zawsze mieli dużo do powiedzenia, więc rozumiem, że ci kibice zostali zagospodarowani teraz do żeńskiej?
Cały czas są.
Czyli hala pełna?
No teraz niestety ze względu na COVID jest trochę mniej, ale nadal są. Nadal jest głośno, trąbki słychać, także muzyka gra, zawsze jest wesoło.
A jak u Was ze sponsorami? Bo wiadomo, każdy klub potrzebuje troszkę pieniążków. Czy to jest głównie gmina, czy...
Nie, my mamy tylko pieniądze z gminy. I na tą chwilę e, na razie nam wystarczają e, i nie szukamy sponsorów. Znaczy jak będą chętni, to pewnie, ale na tą chwilę e, dysponujemy pieniędzmi z gminy i to nam wystarcza.
Jakie cele zostały postawione przed obecną trzecią Ligą Kobiet?
Ja myślę, że chcemy, no tak ciężki mieliśmy ten sezon, było już od poprzedniego mamy bardzo dużo kontuzji. Chcemy jak najdalej, jak najwyżej zajść, żebyśmy w dalszych latach też mieli, żeby te dziewczyny zostały u nas. O to chodzi, żeby nie było problemu co roku, żeby szukać dziewczyn, bo nie ma kim grać. Mam nadzieję, że mamy fajną atmosferę, fajną ekipę zbudowaliśmy i te dziewczyny zostaną z nami na lata, jeżeli nie będzie już więcej kontuzji.
Mieszanka jest dosyć spora, bo zarówno są dziewczyny starsze, jak i bardzo młodziutkie.
Tak. No ale no, mam nadzieję, że te młode to, są, to jest ta przyszłość tego zespołu, a te starsze dzielą się doświadczeniem i no naprawdę fajna ekipa.
To w takim razie trzymamy kciuki za rozwój siatkówki w Miłosławiu.
Dziękuję, dziękuję bardzo.